Pedro, powiedz mi, co ty <laughs> robisz na F F F? Czy to jest jakieś, jakaś skłonność do tego, że za chwilę gdzieś coś chcesz powalczyć, że za chwilę wejdziesz do tego ringu jednak, czy, czy oktagonu, czy, czy klatki?
Po prostu wiem, że tutaj będziesz i cię szukałem. <laughs>
Dobry jest. I znalazłeś, no.
Także spodziewałem się, znalazłem cię, a tak naprawdę to jestem dobrym kumplem Trybsona i bardzo mu kibicuję. I obiecałem mu, że będę na tej walce. Cieszę się, że na niej byłem, cieszę się, że wygrał. I w ogóle fajna gala. I fajnie, że Trybson wygrał. Także ki...
Ale dalej jesteś tego zdania, że, że w ogóle nie? Nie ma opcji?
Ale będziesz mnie dzierżył, co? Tak będziesz cały czas, nie?
No wiesz, no kurde.
Wiem.
No.
No nie, to chyba nie dla mnie, wiesz?
Nie?
Nie, tak mi się wydaje.
Bardziej imprezy?
Nie, że imprezy też chcę skończyć, coś innego zrobić, ale imprezy lubię. Imprezy jestem do tego naprawdę wytrzymały w tym i dobry w tym. <laughs> Także no jestem, naprawdę.
<laughs> Dobry w imprezach, jest dobre, bardzo dobre.
To nie jest dla każdego, naprawdę. Ja jestem wytrzymały.
No pewnie tak.
Wiadomo, że nie da się imprezować cały czas, także no. Lubię też takie właśnie widowiska sportowe, typu właśnie ogólnie sportowe. Nie tylko walki, lubię piłkę nożną bardzo i inne.
Mhm.
A akurat, że przyjaciele walczą, to jeżdżę na takie gale.
Powiedz mi, jak ci się podobała walka Pawła?
Bardzo mi się podobała e, walka to Pawła i fajnie, e, no wszystko zrealizował, co tam chciał. Fajnie, ważne, że wygrał, to jest najważniejsze. E, widać, że był skupiony cały czas i patrzyłem właśnie na niego, to widać, że no nie mógł tego przepuścić, musiał wygrać.
A powiedz mi, jak, jak ci się podobały walki kobiet?
O, to była ciekawa, ciekawa walka, bo naprawdę już widziałem, że dziewczyna...
Dwie były.
A to widziałem jedną.
No to jak to się stało? Czy ty byłeś na innej hali?
Nie, no... A pierwsza była też kobiet?
No.
No to na pierwszej nie, nie, nie zdążyłem.
Okej.
A była tam, byłem tej na drugiej, no to bardzo dobrze walczyły i naprawdę były wytrzymałe, bo widziałem, że już nie miały siły, już naprawdę ostatnimi siłami walczyły, ale dawały radę, chciały do, dotrwać do końca, także jestem pełen podziwu.
Czy dziewczyny z Warsaw Shore są w stanie, oprócz oczywiście tej, która już wystąpiła, wiadomo, tak? Czy myślisz, że one by się zgodziły na, na, na wyjście do, do klatki oktagonu?
Nie wiem, czy wszystkie, no wiadomo, to nie jest tak jak mówię, to nie jest dla wszystkich, e, no wiem, wiem, no rozumiem.
No wiesz, pytam cię, bo, bo ty je lepiej znasz, wiesz, i, i znasz charaktery, nie?
No Ewelona pokazała, że potrafi, więc ona zawsze była taką zadziorną dziewczyną i dała radę, bo była do tego stworzona.
No tak.
Wiadomo, że nie wszystkie są do tego stworzone, ale nasze dziewczyny z ekipy, powiem, że naprawdę są mega mocne i <laughs> tak naprawdę to każdą by tutaj wpuścił do klatki i myślę, że powalczyłaby.
No tak. Pokazałyby.
Mhm.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.